Serdecznie witam w Kwadransie z edukacją. Nazywam się Anna Albrecht, jestem nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej, prowadzę również bloga dla nauczycieli Szkolne Inspiracje. Spotykamy się co tydzień na fanpage'u Szkolnych Inspiracji, aby poznawać nowe programy i aplikacje multimedialne przydatne w pracy nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej i przedszkolnej. W dzisiejszym Kwadransie z edukacją poznamy aplikację Teacher, przydatną do tworzenia m.in. krzyżówek z hasłem. Bardzo dziękuję Bartoszowi Hysiowi za inspirację, to dzięki niemu poznałem właśnie tę aplikację, a teraz mogę się nią z Wami podzielić. Przejdźmy zatem do aplikacji Teacher. I tutaj właśnie mamy generator krzyżówek. Możemy utworzyć sobie swoje konto, zarejestrować się i zalogować, ale tworzenie krzyżówek tutaj jest możliwe również bez logowania. Aby rozpocząć pracę z generatorem krzyżówek, musimy nadać najpierw tytuł krzyżówce. Powiedzmy, niech to będzie tytuł Wiosna i musimy również podać autora. Ja tutaj wpiszę Szkolne Inspiracje i będziemy teraz dodawać kolejne słowa. Musimy zaplanować sobie, jaki wyraz ma być naszym hasłem, dlatego że dobierając słowa musimy mieć na względzie właśnie nasze hasło. Moim hasłem będzie wyraz szpak, w związku z tym pierwsze słowo musi zawierać literkę S. W związku z tym będę wybierać może nazwę kwiatów wiosennych i niech to będzie sasanka. Klikam dodaj i teraz przyciskam myszką i mogę tutaj przesuwać sobie ten wyraz, tak żeby na żółtym polu pojawiła się ta właściwa litera, czyli pierwsza literka, u mnie to będzie literka S. Z boku natomiast wpisuję treść pytania, niech to będzie fioletowy kwiat o kosmatych liściach. I mam już pierwszy wyraz, teraz wpisuję następny. Teraz muszę mieć wyraz z literką Z, bo jeśli ma być to wyraz szpak w środku, więc muszę mieć jakiś wyraz z literką Z. Niech to będzie przebiśnieg. Dodaj. I znowu muszę tak przesunąć, żeby tutaj właściwa literka z hasła znalazła się tutaj żeby się znalazła właściwa literka w żółtym polu. Wpisuję treść pytania. Niech to będzie pierwszy kwiat po zimie.
Kolejne słowo. Teraz potrzebuję literkę P, może pierwiosnek. Dodaj. Ale ja potrzebuję literkę P i zobaczcie, tutaj już nie mam miejsca. Jednak generator aż tak dużego słowa nie pozwala mi przesunąć w prawo. W związku z tym muszę wybrać inny wyraz. Mogę go sobie tutaj albo zmienić, edytować, albo w ogóle zamknąć. Więc ja sobie tutaj zamiast pierwiosnek wybiorę, powiedzmy, tulipan. Może on mi trochę mniej pasuje. No i zobaczcie, teraz tutaj będzie mi to świetnie pasowało, ponieważ P tutaj się mieści. Wprawdzie nie jest to taki całkiem pierwszy wiosenny kwiat, no ale w tytule nie mam takiej opcji, więc mogę sobie go wybrać. Niech to będzie cebulkowy kwiat w kształcie kielicha. I dodaję kolejny wyraz. Teraz muszę mieć literkę A, w związku z tym niech to będzie, powiedzmy, zawilec. Dodaj. I hasło może leśny biały kwiat. Leśny, może dodam jeszcze, może leśny biały kwiat wczesnowiosenny. No niech będzie leśny biały kwiat, na razie wystarczy. Tutaj sobie będziecie mogli wybrać inną opcję. No i tutaj oczywiście przesuwam, tak żeby miała literkę A. I dodajemy kolejne słowo, czyli teraz muszę mieć K. Niech to będzie krokus. Dodaję. I tutaj obojętnie które K, może być to K czy to K, sobie tutaj przesuwam tak, jak mi jest wygodniej. I wpisuję treść pytania, czyli niech to będzie chroniony górski kwiat. Fioletowy może. Fioletowy, chroniony kwiat górski. I teraz po wpisaniu już wszystkich pytań, oczywiście w każdej chwili tutaj mogę edytować. Jeżeli mam jakiś błąd, mogę tutaj kliknąć opcję drukuj.
I proszę spojrzeć, mam tutaj gotową krzyżówkę z pogrubionym hasłem i z hasłami poniżej. To jest PDF, więc mogę sobie tutaj wydrukować, ale mogę też sobie zapisać jako obrazek i wówczas narzędziem wycinanie zapisać jako obrazek i potem wkleić do Worda. Także tutaj mamy kilka opcji, jeśli właśnie chodzi o tę krzyżówkę. Myślę, że stworzenie krzyżówki właśnie w tym programie nie nastręczy Wam większej trudności. W edukacji wczesnoszkolnej jest to na pewno taka krzyżówka z hasłem bardzo przydatna. Ja już wcześniej pokazywałam opcje innych krzyżówek, ale one właśnie nie miały tego hasła do odczytania. Także zachęcam Was do wypróbowania aplikacji Teacher. Jeżeli chcielibyście poznać jeszcze jakieś inne programy i aplikacje przydatne w pracy właśnie nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej czy przedszkolnej, to zachęcam Was kolejny raz już do skorzystania z kursu online, ponieważ pokazuję tam dużo więcej programów. Wystarczy wejść na stronę Szkolne Inspiracje, kurs online i tam znajdziecie wszystkie przydatne informacje. Teraz już chciałabym się z Wami pożegnać. Tym razem to już wszystko w kwadransie z edukacją. Jeśli są jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w środę o godzinie 20.